Cześć, dzień dobry, miło mi Was widzieć na moim kanale i zapraszam dzisiaj na ulubieńców. Będą to ulubieńcy ostatnich miesięcy, ostatnich tygodni i jeżeli dobrze sprawdziłam, to na moim kanale nie było czegoś takiego od stycznia, więc kupę czasu. Zatem mam nadzieję, że zobaczycie coś ciekawego. Ten film to będzie tak naprawdę podsumowanie ostatnich miesięcy i tygodni w kwestii makijażowej, bo właśnie przede wszystkim będę miała ulubieńców kolorówkowych, jedną rzecz z pielęgnacji oraz dwa droższe rozczarowania, więc jeśli jesteście ciekawi, co ja dzisiaj Wam pokażę, to zapraszam do oglądania. I zacznijmy sobie od początku, czyli od takiej podstawy makijażu. Jeśli śledzicie mój kanał na bieżąco i oglądacie większość filmów, to pewnie już ten produkt widzieliście. Jest to Hydrobaza Fresh marki AA i jest to produkt niby dedykowany pod makijaż. Ma być to baza dodająca energii, utrwalająca makijaż, ma zawierać jakieś takie dziwne płatki piękna w środku, natomiast jest to coś bardzo fajnego. To nie jest taka zwykła silikonowa baza jak inne bazy pod makijaż, które zazwyczaj są albo przezroczyste, albo mają jakiś kolor i na przykład rozświetlają drobinkami, a tak naprawdę no, działają, no może nie powiem, że zapychająco, bo to zależy od skóry, czy Was coś zapycha, czy nie, ale no tak powiedzmy, że dodatkowa warstwa silikonów jest na twarzy. To tutaj tego nie mamy, ponieważ jest to baza bezsilikonowa. Mam nadzieję, że dobrze sprawdziłam, że ona w ogóle silikonów nie ma, bo jakoś tak się super nie wczytywałam w ten skład, ale w ogóle no jak patrzę na niego, to nie widzę tutaj żadnych silikonów. Może gdzieś one tam na końcu składu są, ale wątpię, bo jak teraz nawet się przyglądam, to naprawdę ich tutaj nie ma. Jest to produkt, który ja bym raczej nazwała taką, powiedzmy, że esencją pielęgnującą, nawilżającą pod makijaż, ponieważ mamy tutaj glicerynę na drugim miejscu, wodę, są różnego rodzaju ekstrakty, olejki i to jest bardzo fajna rzecz. Przede wszystkim, jeżeli na przykład nie chcecie używać silikonów albo nie chcecie sobie właśnie dodawać tej dodatkowej warstwy jeszcze silikonów przed podkładem, no to to właśnie będzie dla Was. Jeżeli lubicie coś lekkiego, co się wchłania i nie pozostawia lepkiej warstwy, ale o tym zaraz. I właśnie jeżeli szukacie czegoś takiego, powiedzmy, że bardziej pielęgnującego, macie skórę tłustą, która się wyświeca właśnie często od jakichś kremów, od baz silikonowych, to u mnie na przykład ona naprawdę się fajnie sprawdza. A jeśli chodzi właśnie o kwestię tej lepkości, ona jest lepka przez chwilkę. Jak ją nałożycie i chcecie właśnie mieć ten efekt lepkości, to musicie bardzo szybko działać z podkładem, żeby ta lepkość cały czas była, a jeśli odczekacie dosłownie kilka minut, to będzie wchłonięta do zera i matowa. Więc to też jest moim zdaniem bardzo fajna rzecz dla osób, które używają minerałów. Więc fajna, fajna. Nie powiedziałabym, że jakoś cudownie działa i utrwala makijaż, ale jest taka pielęgnująca, właśnie lekka, nawilżająca, przygotuje skórę pod makijaż, a myślę, że jej nie zaszkodzi, a w związku z tym, że ma sporo fajnych substancji aktywnych, to może nawet zadziałać na plus. Następnie mamy podkład i powiem Wam, że już długi czas czekałam, żeby Wam go pokazać, tak wiecie, bardziej omówić, na przykład w ulubieńcach, chociaż też zamierzam nagrać dedykowany film.
Podkład, który poniekąd skradł moje serce i uważam, że jest jednym z moich największych odkryć podkładowych ostatnich lat chyba nawet i jest w dodatku bardzo tani. Jest to podkład marki Revers. I ja wiem, że nie wszystkim się sprawdza, nie każdy markę Revers lubi, ale pozwólcie, że opowiem Wam kilka słów o tym podkładzie, czemu go lubię i jak on u mnie się sprawdza. Nazywa się Naked Skin Match. Jest w takiej buteleczce szklanej, ładnej, wygląda dosyć ogólnie, powiedzmy, że przyzwoicie, elegancko. Kosztuje około 16 zł i jest moim zdaniem świetny. Największą jego wadą jest to, że nie ma jakiegoś bardzo jasnego koloru, więc jeżeli jesteście ekstremalnie blade, no to niestety myślę, że nie znajdziecie tutaj odcienia dla siebie. Natomiast mamy gamę złożoną z czterech kolorów. Moim zdaniem dwójka jest taka najbardziej europejska, ponieważ jest bardziej żółta niż jedynka i jest odrobinę jaśniejsza. Ja tutaj mam właśnie w rękach jedynkę i to jest podkład, który wygląda na mojej cerze naprawdę bardzo, bardzo, bardzo dobrze. Czasami wygląda świetnie, znakomicie i przepięknie, a czasami wygląda tylko dobrze, natomiast raczej mnie nie zawodzi i sprawdza się solo i w mieszankach. Ja go dzisiaj mam na sobie, nie nałożony jakąś grubą szpachlą, bo on naprawdę nieźle kryje. Wygląda moim zdaniem na cerze dosyć lekko. Nie tworzy właśnie żadnych smug, żadnych takich nierówności. Wygląda naprawdę bardzo gładko. I on mi się po prostu sprawdza. Ta formuła bardzo dobrze na mnie wygląda. Jeżeli nałożycie go na coś takiego bardziej tłustego, na przykład na jakiś naturalny krem albo właśnie jakiś, nie wiem, serum olejkowe, jeżeli lubicie taki efekt, to on będzie świetlisty i będzie wyglądał właśnie tak bardzo zdrowo i promiennie. Natomiast jeżeli na przykład użyjecie go na suchą twarz, bo wiem, że dużo osób używa, tak ja też czasami nakładam podkłady bez niczego pod spodem, i na przykład przy suchej gąbeczce albo suchym pędzlu, to on da taki satynowo-matowy efekt, który też wygląda bardzo dobrze. Więc on jakby się dostosuje do tego, co Wy chcecie i utrzymuje się bardzo dobrze, kryje całkiem nieźle i dawno u mnie nic tak dobrze nie wyglądało. To nie jest może taki, wiecie, podkład, który góry przynosi i sprząta, ale naprawdę za tę cenę jest znakomity. I tutaj chciałam Wam jeszcze właśnie pokazać przebitki, jak on wygląda z bliska na mojej cerze. Może się komuś spodoba i będzie chciał go kupić. A jeszcze chciałam właśnie Wam powiedzieć, że mam zniżkę. Cały czas u mnie w ostatnich filmach, pod filmami jest zniżka 20% do sklepu z kosmetykami Revers, więc jeżeli macie ochotę kupić go sobie za jakieś 13 zł, no to zachęcam. To nie jest duży wydatek, a według mnie to jest jeden z lepszych podkładów, jakich ostatnio używałam. Pora na korektor, czyli kolejny etap w makijażu. Korektor Collection Lasting Perfection, pewnie przez wszystkich znany z YouTube'a, ale niekoniecznie wypróbowany przez wszystkich ze względu na dostępność, która nie jest jakaś super łatwa, dlatego że jest to produkt dostępny raczej w Wielkiej Brytanii, ale można go kupić na Allegro. I ja się oczywiście wzbraniałam, bo tak mówię, kurczę, będę zamawiać taki korektor z Allegro, trochę się to nie opłaca. I dlatego jak byłam w Londynie, to mówię, dobra, to jest dobra okazja, żeby w końcu kupić go i kupiłam sobie 3 sztuki, numery 0 i 1 i muszę Wam powiedzieć, że to był świetny wybór. To jest naprawdę bardzo dobry korektor i trzeba przyznać, że Ludzie, którzy o nim mówią, mają rację. Dla mnie to jest korektor typu pewniak, czyli taki produkt, który nieważne na co zaaplikuję, kiedy zaaplikuję, nieważne czy mam ładną czy złą cerę, dobry czy zły dzień, on wygląda dobrze. On po prostu jest zaufany i świetny. Bardzo dobrze kryje, jest kremowy, mi ta kremowość bardzo odpowiada, nie jest ani za gęsty, ani zbyt, zbyt płynny, ma fajną kolorystykę. Ja tutaj mam przy sobie jedyneczkę, ale jeszcze właśnie jest dostępna zerówka i ten kolor jest taki neutralny, ale moim zdaniem pod oczami wygląda dobrze. Świetny pod oko, świetny na oko jako baza, też do jakiegoś rozjaśniania środkowych partii twarzy, więc warto, jeżeli jeszcze nie miałyście, to polecam. To jest jeden z moich ulubionych korektorów. No i pora teraz na puder, czyli widzę, że po kolei idę w makijażu. Puder z Golden Rose. Pewnie już go widzieliście na YouTubach tutaj, to jest w ogóle seria HD, puder bananowy, prasowany i to jest puder świetny pod oczy. Na twarz też, bo on fajne takie jakby wygładzenie wprowadza. Moim zdaniem on jest z gatunku transparentnych, lekko rozświetlających, znaczy bardziej rozjaśniających niż rozświetlających i jest aksamitny, dobrze zmielony. Mimo że jest prasowany, to on pod okiem wygląda świetnie. Właśnie tworzy taki efekt wygładzenia, ma fajny kolor i naprawdę się bardzo dobrze mi sprawdza i na całą twarz, i pod oko, więc nie dziwię się, że są osoby, które chcą po niego wracać i lubią po niego wracać i to jest rzeczywiście puder, który moim zdaniem robi różnicę pod tym okiem. Ja raczej używałam tego samego pudru na całą twarz, co pod oczy, a kiedy sięgam po niego i zaczęłam sięgać po niego, to zauważyłam, że rzeczywiście ta okolica wygląda lepiej, wygląda jakby jest bardziej wygładzona, wygląda powiedzmy, że trochę młodziej i lepiej się prezentuje na przykład na zdjęciach, więc zachęcam do wypróbowania, nie jest to duży koszt, a naprawdę fajny puder. Wyjątkowo nie mam nic do konturowania, dlatego że uznałam, że chciałabym Wam pokazać jeden produkt, ale nie wiem, gdzie on jest. Przeszukałam moje zasoby kosmetyczne, jakieś tam wszystkie półeczki, kartony, wszędzie gdzie mam kosmetyki i nie widzę tego produktu, więc jak go zobaczę, to na pewno w kolejnych ulubieńcach go umieszczę. Natomiast stwierdziłam, że pokażę Wam róż, którego tak za często u mnie nie ma, a lubię po niego sięgać, szczególnie na wyjazdach, ponieważ jest bardzo neutralny i taki bezpieczny. I to też jest produkt, który jest dosyć znany na YouTubie i ja go zawsze widziałam albo u Claudii She-Wolf, albo u Ady Avida Dollars, dlatego że one bardzo lubią ten róż i jak mogłam go sobie wybrać tam kiedyś z jakiegoś sklepu internetowego, to stwierdziłam, że spróbuję i zobaczymy. To jest Max Factor Creme Puff Blush w kolorze 10 Nude Mauve i to jest naprawdę fajny róż. Mam go na sobie dzisiaj, nie wiem, czy będzie go widać, ponieważ on jest, tak jak mówię, bardzo delikatny. To jest bardzo ciekawy odcień, ponieważ jest to chłodny róż, ale z taką jakby beżowo-szarą poświatą, więc on niekoniecznie musi wyglądać u wszystkich dobrze, szczególnie myślę, że na jakiejś takiej mocno oliwkowej i i ciemniejszej cerze to raczej odpada, bo myślę, że będzie wyglądał trochę jak plama. Natomiast na jaśniejszych karnacjach, a przede wszystkim chyba na chłodnych, będzie wyglądał super. I to jest taki róż, z którym raczej się nie da przesadzić. Można go nawalić na policzki i tak nie jest go za dużo. Ma w sobie taki delikatny, satynowy połysk, nie jest to do końca matowy róż i ma, tak jak mówię, bardzo wdzięczny i intrygujący kolor. Fajna formuła, taka dosyć miękka. Myślę, że też jest bardzo wydajny, bo jest wypiekany, więc jeżeli nie próbowałyście, a szukacie czegoś takiego bardzo neutralnego, delikatnego, na przykład na co dzień, do chłodniejszych makijaży, to to jest bardzo fajna opcja. No i tutaj mam trzy pomadki. Chciałam Wam właśnie pokazać te trzy pomadki, ponieważ to są moje ostatnie odkrycia pomadkowe. Uwielbiam je, najczęściej je noszę w ostatnim okresie i chciałam Wam właśnie dzisiaj o tym powiedzieć. Wszystkie uważam, że są świetne, one się oczywiście między sobą trochę różnią. Mam tutaj pomadkę marki Semilac w kolorze 005 Berry Nude i to jest to, co mam teraz na ustach. Coś, co u mnie widzieliście ostatnio na pewno, to jest Maybelline, to jest ta Matte Ink, też popularna. Moja jest w kolorze 65 oraz mam tutaj Hean Matte Lip Tint Velour i to jest numer 605. I tak sobie stwierdzam, że wszystko się kręci, kurczę, w podobnych opcjach. 605, 65, 005 to jest chyba jakiś znak. Matowe pomadki w płynie, czyli takie, jakie lubię najbardziej. Zgaszone odcienie, czyli takie, jakie lubię najbardziej. Dosyć różne, ale już Wam pokazuję, jak to wygląda, bo zrobię swatche. Jeżeli chodzi o Hean, jest to pomadka chyba o takiej najlżejszej konsystencji z tego wszystkiego, ale jest kryjąca, to jest piękny nude, taki moim zdaniem idealny do niemalże każdego makijażu. Utrzymuje się też świetnie. Maybelline, chyba wszystkim dobrze znana, przede wszystkim z trwałości, bo to jest sztos. To jest jak dla mnie jedna z najlepszych trwałości matowych pomadek. W dodatku ma taki toffee zapach, taki słodziak, po prostu jakby się jadło jakieś ciastko karmelowe, więc dodatkowe wrażenia sensualne, tak powiedzmy. <laughs> I ostatnia, czyli ten Semilac. To jest pomadka, której ja się trochę bałam, wiecie? Bo ja się trochę bałam, że ja się nie polubię po prostu z pomadkami Semilaca, no bo to miała być marka do paznokci, przez długi czas była, potem nagle pomadki się pojawiły, jakieś inne kosmetyki i mówię, no zobaczymy. Ale dostałam ją w pudełku I Love Box i uwielbiam. I wszystkie te pomadki tak naprawdę u mnie pod względem trwałości zdają egzamin. Uważam, że są bardzo dobre, bardzo trwałe. Potrafię je mieć na ustach przez kilkanaście godzin, kiedy często się na mieście je, pije i w ogóle gada z ludźmi, cały czas macha tymi ustami. A teraz może Wam pokażę w końcu te kolory, jak już Wam obiecałam. I one wyglądają tak.
Ta Hean jest taka, powiedzmy, że ona jest moim zdaniem dosyć neutralna. Ma w sobie trochę beżu, trochę różu, pasuje do wielu makijaży. Maybelline jest bardziej beżowa, taka nudziakowa, a Semilac, jak widać, on jest taki najciemniejszy i jakby no najbardziej podkreślający usta pod względem <laughs> ciemności koloru. Natomiast wszystkie lubię, wszystkie są jakby takie zgaszone w kolorystyce, którą ja lubię, czyli taką właśnie trochę brudną, trochę beżową, trochę zgaszoną, więc bardzo polecam, świetne pomadki. No i myślę, że teraz przed tymi rozczarowaniami przyszedł czas na ten jeden, jedyny rodzynek, jeśli chodzi o pielęgnację. Świetny produkt, o którym też pewnie opowiem więcej w innym filmie, niekoniecznie osobnym, ale poświęconym na przykład pielęgnacji, dlatego że pytaliście mnie właśnie o te produkty i chciałabym tutaj zrobić taką zajaweczkę, a następnie na przykład nagrać film o jakiejś tam mojej pielęgnacji cery i opowiem więcej o całej serii. A mam tutaj na myśli krem z Orientany, z serii Kali Musli. Nie wiem, czy to się tak czyta. Natomiast jest to taka seria różowa, jak widać, biało-różowa, dedykowana cerze wrażliwej i naczynkowej. I uważam, że jeżeli macie takie cery, szukacie kosmetyków łagodnych, delikatnych, naturalnych, polskich, to to jest coś dla Was. To jest świetny krem. Akurat tutaj Wam pokazuję coś, co się nazywa kojąca kuracja do twarzy na noc. Natomiast to jest lżejszy krem niż ten z serii, który jest na dzień. To jest takie dosyć zaskakujące. Natomiast mi się on lepiej sprawdza, z tego względu, że ja mam cerę tłustą. Ale na przykład jeżeli Wasze oczekiwania co do nawilżenia, natłuszczenia są takie większe, że potrzebujecie większego natłuszczenia, no to ta wersja na dzień może być dla Was po prostu lepsza. No albo po prostu możecie stosować taką całą serię. W serii jest płyn micelarny, peeling enzymatyczny i właśnie te dwa kremy. Mówię o tym na noc, dlatego że on mi się najlepiej sprawdza. Super się wchłania. Naprawdę, wchłania się do matu. Jest lekki, nie zapycha, fajnie koi, pozostawia na skórze uczucie komfortu. Nie zapycha mnie, to jest przede wszystkim, wiecie, dla mnie kluczowe. Ma super skład, całkiem przyjemnie te produkty pachną. One mają specyficzne zapachy, ale według mnie jak trochę tam się ulotnią, to są bardziej przyjemne niż nieprzyjemne, a powiedzmy, że są raczej takie nawet bezzapachowe, to są delikatne zapachy i uważam, że jeżeli macie właśnie taką bardziej wrażliwą cerę, naczynka, chcecie właśnie iść w taką stronę pielęgnacyjną, to można się zainteresować tymi produktami, bo to jest jeden z lepszych kremów, jakich ostatnio używałam i on też jest bardzo fajny według mnie pod makijaż, bo jest lekki właśnie i trochę mnie dziwi, że on jest na noc, ale w sumie też jestem bardzo wdzięczna mu, że jest na noc i jest taki lekki, bo dla mojej skóry to jest wybawienie. No dobra, kochani, ten film jest taki dosyć długi, więc pora na te rozczarowania. Jestem ciekawa, czy tutaj coś ktoś obstawiał, co to może być, jeżeli nie zaglądaliście w opis. I już mówię, to są dwa drogie produkty, które mi się jakoś tak Albo mnie nie lubią, albo po prostu mi się nie sprawdzają, albo coś po prostu w naszej relacji jest nie tak, albo ja mam po prostu jakieś dziwne oczekiwania. Zacznijmy od Beki. To jest taki rozświetlacz w płynie z takiego mini zestawu z serii Opal, czyli tego najpopularniejszego rozświetlacza od nich. I ja dostałam tę miniaturkę od Oli Hidden Dreams, bo Ola powiedziała, że on jest dla niej chyba tam za ciemny i że jej się nie sprawdza i że żebym ja sobie używała, ona sobie zostawia tę wersję prasowaną. No i sobie tak to leżało i mówię, dobra, spróbujemy, to musi być na pewno sztos, bo to jest Beka. No nie. Niestety u mnie to nie daje właściwie żadnego efektu. Nie wiem, ile ja musiałabym tego nawalić sobie na twarz, żeby to było widać. Naprawdę. Próbowałam na mokro, na sucho. Wiecie, no na mokry podkład, na suchy podkład. Ja nie widzę efektu. I nakładając, wiecie, tutaj taką szpachlę, nie? Robię tak o i sobie to rozprowadzam po twarzy delikatnie, gąbeczką, palcem i nie. No przykro mi, ale nie wiem, czy w ogóle coś będzie widać. Może tutaj coś odbija, ale to jest znikomy efekt. Prawie w ogóle go nie widać. I jeżeli miałabym za to dać ileś tam złotych, nie wiem, myślę, że kilkadziesiąt, to nie. Bardzo się nie lubimy z tym produktem. Jest niewidoczny na twarzy. No i ostatni produkt, też taka wisienka na torcie, jeśli chodzi o rozczarowania. Tarte, korektor. Popularny, lubiany, kochany, uwielbiany. Nie dla mnie. No powiem Wam, że nie polubiliśmy się. Odkupiłam go kiedyś od Oli Wróbeli, ponieważ wiem, że Ola po prostu miała go do odsprzedania. Powiedziała chyba o tym gdzieś w filmie albo na Instagramie, że ma za ciemny odcień i chciałaby się go pozbyć, a ja stwierdziłam, dobra, to jest dobra okazja, żeby spróbować, ponieważ to nie jest taki łatwo dostępny korektor u nas, zwłaszcza że go Ola kupiła w promocji na stronie i on kosztował mnie 90 zł z przesyłką bodajże, no koło stówki za niego dałam, więc to była taka całkiem atrakcyjna cena. Ja mam kolor Light Sand, czyli taki bardziej żółty, ale nie aż taki bardzo, bardzo jasny. Pokażę Wam go tutaj może obok tego Collection, żebyście mieli odniesienie. W sumie powiem Wam, że nie wygląda aż tak ciemno, bo on nie jest jakiś bardzo ciemny. Tutaj macie właśnie ten różowy bardziej to jest Collection, a ten jest Tarte. I kurczę, myślałam, że to będzie sztos. Naprawdę, tyle zachwytów słyszałam wszędzie na YouTubie. Dużo osób go lubi, dużo osób go poleca, używa na co dzień. No a on chyba nie jest dla mnie. On wygląda dla mnie pod okiem bardzo ciężko, bardzo sucho. Mimo że tutaj właśnie jak nałożyłam, to się wydaje trochę płynny, ale jak nakładam go pod oko, to mam wrażenie, że on jest bardzo gęsty i się ciężko rozsmarowuje. Jest jakby taki trochę gumowy i ciężko jest go rozprowadzić. Starałam się nakładać i mniejsze warstwy, i większe ilości, mniejsze, większe, sprawdzić, jak to działa. W ogóle to krycie mnie nie powala w żadnym stopniu. Nie wiem, czy to jest taka kolorystyka, że on jest taki żółtawy i no żółtawy powinien jakoś tam w miarę dobrze kamuflować, ale z drugiej strony mam wrażenie, że mi podkreśla niebieskość sińców.
No nie lubimy się, kurczę. Gdyby on kosztował 20 zł, to bym powiedziała, no może być, trochę zbyt matowy, trochę zbyt suchy, ale może być. Ale za tyle, ile on kosztuje chyba, ile on kosztuje? 130 zł normalnie? No to nie jest moja rzecz. O wiele bardziej polecałabym Collection. Tutaj ma fajny aplikator duży, nie trzeba się namachać nim, żeby nałożyć produkt, ale jednak nie podobają mi się jego właściwości. Postaram się go zużyć, chcę go użyć w filmie makijaż kosmetykami, których nie lubię, bo właśnie postanowiłam, że taki chciałabym nagrać, ale jak go zużyję, to już się pożegnamy i myślę, że już więcej nie wrócę do tego kultowego produktu. No dobra, i to by było na tyle, nagadałam się. To był naprawdę długi film, dawno ulubieńców nie było, mam nadzieję, że Wam się podobało. Światło mi się zmienia, więc to jest w sumie dobra pora. Pora tutaj spuścić kurtynę. Do zobaczenia kolejnym razem. Pa, pa.